Zadanie. Podaj wzór funkcji liniowej, której wykres jest równoległy do wykresu funkcji y równa się 0,5x plus 1 i przechodzi przez punkt P 5, 1. Mając wzór funkcji y równa się 1 druga x plus 1, narysujmy naszą funkcję. Tutaj już wyznaczyłem tabelkę, na podstawie której można wyznaczyć 5 punktów. Myślę, że potrafisz uzupełnić tabelkę, więc już nie będę tłumaczył. Rysujemy wykres naszej funkcji i zaznaczamy punkt P o współrzędnych 5, 1. Naszym celem jest wyznaczenie wzoru funkcji liniowej, która przechodzi przez ten punkcik, przez punkt czerwony, jest równoległa do funkcji niebieskiej, czyli szukamy wzoru tej oto czerwonej funkcji liniowej. W zadaniu jest napisane, że funkcja czerwona szukana jest równoległa do naszej danej, zatem wynika, że początek wzoru jest następujący. Y równa się 1 druga x plus b. Wiemy, że aby funkcje były równoległe, współczynniki kierunkowe przy x muszą być równe. Czyli tutaj przy x koniecznie musi być 1 druga. Zatem mając czerwoną funkcję, w której jeszcze nie mamy obliczonej literki b oraz punkcik P o współrzędnych 5, 1, gdzie piątka jest x, a jedynka y, możemy właśnie tego x wstawić tutaj, czyli tutaj wstawiamy piątkę, a tego y, czyli jedynkę, możemy wstawić w to miejsce. Zatem tutaj pojawi się jedynka, 1 druga do przepisania, a zamiast x 5 i plus b. Jedynkę przepisujemy, tutaj wymnażamy 1 druga razy 5 to 2,5 plus b. Spisujemy 1 minus 2,5, ponieważ zmieniliśmy stronę, zmieniliśmy znak i z prawej strony zostawiamy literkę b. Po redukcji liczb otrzymujemy, że b równa się minus 1,5. W kolejnym kroku współczynnik b wstawiamy właśnie tutaj w miejsce literki b i otrzymujemy wzór funkcji y równa się 1 druga x minus 1,5. Jest to szukany wzór funkcji równoległej do funkcji niebieskiej i przechodzącej przez punkt 5, 1.